Nad ranem z miasta rój śmieciarek wywozi śmieci za opłotki, a piach i wapno na budowę wiozą ciągniki i wywrotki. Wszystko jest niestety w życiu tak jak w dziecinnym wierszyku. Chłopcy, którzy lubią bawić się samochodami, zachowują swoje przyzwyczajenia dłużej i nawet wtedy, kiedy zostają konstruktorami. I w efekcie na szosach, w miastach pojawia się 100 tysięcy najróżnorodniejszych modeli, typów, ciężarówek, rodzajów, olbrzymia rewia mody, która powoduje jedno, że nie ma jednego przyzwoitego, uniwersalnego pojazdu, który mógłby zaspokoić wszystkie potrzeby. Dochodzi do tego, że producenci pytają użytkownika nie tylko, jakie będzie woził towary, ale po jakich drogach będzie jeździł i z jakimi szybkościami, i potem konstruują samochód, który nadaje się do jednego, jedynego celu. No to jest po prostu obłęd. Skąd wziąć te tysiące kierowców, setki mechaników, no po prostu całą armię ludzi, która będzie tymi nieuniwersalnymi pojazdami jeździć. O, jeden się znalazł.
Jednak musi być tak, żeby do każdego rodzaju ładunku przeznaczone były jak gdyby zupełnie inne samochody. Ten służy specjalnie do celów rolniczych. Zobacz, jaka dziwna konstrukcja samej skrzyni ładunkowej i zobacz, co się z nią dzieje wtedy, kiedy potrzeba jest, powiedzmy, wyrzucić zielonkę.
No powiedzmy, wyrzucamy. I co?
Powolutku przechyla się cała na bok i tak jakby, popatrz, otwiera, za chwilę puści także dół, on puściłby wcześniej, prawda, gdyby był ładunek. I w tej chwili cały pięciotonowy ładunek może się znaleźć na boku. Przy czym ciekawostka jest taka, że oczywiście to może wyglądać tak, może nie mieć góry. Z górą ma 16 metrów sześciennych ładunku, prawda? Bez góry ma 5,5. Można jeszcze zmniejszyć samą skrzynię ładunkową i tylko na takie niewielkie te małe burty, które teraz właśnie się podnoszą, o mieć w środku. I w sumie.
No i to jest właśnie o to, co mi chodzi. Zrobiłeś wspaniały samochód, który służy do jednego, jedynego celu. Przewozu zielonki i jakichś tam płodów rolnych.
Ale do towaru, a najważniejszy jest towar i przecież w takiej specjalizacji samochodów jakieś tam rozwiązanie problemu jest. Przy czym oczywiście niekoniecznie w specjalizacji tego typu, bo można wymyślić samochody, które nie zmieniając całej tej budy i tego człowieka w środku, służą do celów dowolnie pomyślanych.
Ciężarówka, jak sama nazwa wskazuje, służy do wożenia ciężarów. Pozostałe reguły gry są banalnie proste. Wozić dużo, szybko i nigdy nie jechać bez towaru. I nigdy nie stać. W tych regułach nie ma miejsca na ludzi z łopatami, którzy mozolnie wrzucają piach na skrzynię. Nie ma miejsca na małe paczki pracowicie wnoszone jedna po drugiej. Jest natomiast miejsce, raczej przewody, na sprężone powietrze, pneumatyczne mięśnie, które technika nazywa siłownikami. Tej potężnej sile trzeba nadać tylko cel i kierunek. Cel – załadunek, rodzaj pracy – podnoszenie, sposób wykonania – najprostszy z możliwych. Jeden ruch gałką umieszczoną z boku podwozia. Syk sprężonego powietrza informuje, że podwozie uniosło się w górę o 19 cm. Wystarczy, by swobodnie załadować towar z wysokiej rampy. Z pozoru zwykła ciężarówka. Ale gdy przyjrzeć się bliżej, okazuje się, że to coś więcej niż pojazd. To jest system, po angielsku zwany roll-on, roll-off, synonim błyskawicznego rozładunku. Podpory opuszczone, podwozie w dół.
Kontener staje na własnych nogach. Ciężarówka rusza naprzód, w kolejny kurs. Walki z czasem ciąg dalszy. System oparty na podróży podwozia w górę i w dół, jak w dziecinnej zabawce. Tyle tylko, że z zupełnie dorosłymi ciężarami. Uwaga, gimnastyka ciężarówkowa. Na raz podwozie w górę, na dwa nogi w dół, na trzy podwozie w dół, na cztery, nie na cztery, a na trzy, bo cała ta operacja od przyjazdu do odjazdu trwa zaledwie 3 minuty. Ciężarówka, jak sama nazwa wskazuje, jest dodatkiem, dodatkiem do towaru.
Poproszę prawo jazdy do prowadzenia pojazdów ciężarowych. Co to ma znaczyć, panie kierowco?
No przecież droga nie jest drogą publiczną na szczęście. Ale jest to jeden z przykładów tej tezy, jak bardzo ważny jest ładunek. Zobacz, co się stało z kabiną. Prawda? Robi się wszystko,
Jak jest mały kierowca, może być mała kabina.
ale to jest kabina dla bardzo dużych kierowców. Robi się wszystko, żeby zabierała jak najmniej miejsca. Dlaczego? No po pierwsze jest to tak zwana ekonomika wykonania. No tutaj zyskano powiedzmy 150 kg dzięki temu, że nie ma pewnej blachy, która dotąd się ukazywała, prawda? Ale mało tego, właśnie tego typu konstrukcje, to jest zresztą ciągnik siodłowy, on pracuje bez przyczepy tutaj. Tego typu konstrukcje pozwalają na to, żeby wydłużyć skrzynię ładunkową, a zmniejszyć to, gdzie siedzi człowiek, bo on naprawdę w tym liczy się stosunkowo mało, bo liczy się towar.
Bo liczy się towar. Bo liczy się towar. Otóż to rozumowanie na pewno nie jest zupełnie błędne, ale nie uwzględnia tego, o co się zawsze dopominasz, fizyki. Czy zastanawiałeś się nad tym, że zanim się liczy towar, to liczy się system, który ten towar przewozi? Konstrukcja, mechanika, a to, co można by określić fizyką, to na przykład kwestia aerodynamiki. Co się dzieje z samochodem tak olbrzymim, który przedziera się przez powietrze? Oczywiście stawia olbrzymi opór. Przejedź do przodu, zobaczymy, co się z takim samochodem dzieje, a przynajmniej spróbujemy sobie wyobrazić.
No zobaczę, jak z tym oporem.
Proszę bardzo. Przecież to jest na dobrą sprawę olbrzymia skrzynia. Już samochód osobowy stwarza problemy, a co dopiero taki. Olbrzymia skrzynia, która stwarza gigantyczne opory powietrza.
Wobec tego wymyślili ludzie coś innego. Rzecz, która znajduje się na dachu tej maszyny. Z pozoru kawałek blachy albo tworzywa sztucznego, ale tylko z pozoru, bo okazuje się, że to jest właśnie drobiazg, ale drobiazg, który sprawia tę kolosalną różnicę we wszystkim. Rzecz bez mała najmodniejsza obecnie w konstrukcji ciężarówek. Nazywa się to deflektorem. Taki modelowy samochód wędruje do tunelu aerodynamicznego i tam dokonywane są próby. Zakłada się na przykład deflektor, który ma bardzo mały kąt pochylenia, jest dosyć szeroki. Albo odchylacz strug o nieco innym kącie nachylenia, znacznie większym, z krawędziami lekko ściętymi. A można założyć taki, który ma krawędź wygiętą nieco do przodu i podobnie jak poprzedni kąt pochylenia. Teraz do tunelu tego wpuszcza się strugę powietrza odpowiednio zabarwioną i na zdjęciach fotograficznych ujawnia się cała prawda o tym, czy konstrukcja jest dobra, czy nie. Tak wygląda opływ powietrza, jeżeli deflektor jest za krótki. Widać wyraźnie, że ta struga atakuje krawędź naczepy. Co to znaczy? Dodatkowe opory, większe zużycie paliwa, mniejsza szybkość. Z kolei, kiedy zbyt mały jest kąt tego nachylenia, strumień dalej atakuje krawędź. Ale gdy utrafi się i w kształt, i w kąt pochylenia, jest właśnie tak. Struga powietrza uniesiona do góry swobodnie omija naczepę i to może oznaczać jedno: 10% zysku w zużyciu paliwa, lepsze właściwości aerodynamiczne samochodu, lepsze prowadzenie się i ten towar, który tak bardzo ma się liczyć, dociera na miejsce szybciej i taniej. I o to właśnie chodzi.
Z miasta A do miasta B, bez względu na pogodę, odległość czy stan dróg. Ważne, by dojechał i ważne, by zrobił to szybko i tanio. Poza tym może być normalnym samochodem. Prosty, piękny, jasny cel. Szkoda, że nieosiągalny. Bo drogi są różne, a on z założenia musi być sprawny na wszystkich. Ruch to pokonywanie oporów, innych na gładkiej powierzchni autostrad i innych na rozmokłym gruncie budowy, a na oś przypada tu nacisk kilku ton. Układ przeniesienia napędu musi być raz dorównać lekkiemu sportowemu samochodowi, innym razem zaś nabrać możliwości czołgu. Ale nawet gdyby udało się taki zrobić, opór toczenia nie jest jedynym wrogiem ruchu. Toporny kształt brutalnie atakuje powietrze z szybkością kilkudziesięciu kilometrów na godzinę. Pudło musi być wielkie, liczy się przecież towar, ale gwałt odciska się gwałtem.
W badawczych aerodynamicznych tunelach widać, jak bardzo jest źle. Jak uzasadnione ekonomicznie płaskie kabiny brutalnie walczą ze strugami powietrza. Nie współdziałają, walczą. Moc silnika miast w ruch przekształca się w wirujące za kabiną powietrzne karuzele. Tu nie ma litości. Dwa razy większa szybkość, czterokrotnie większy opór. Szybkość wzrasta trzykrotnie, opór 9 razy. Z tym można dać sobie jeszcze radę. Rozbujać do nieprzyzwoitości moce silników, ale to przecież rozwiązanie problemu godne troglodyty. A najgorsze, że z oporem nie zawsze trzeba walczyć. Płaskie drogi to tylko inżynierska baśń. Kilkadziesiąt ton masy nader często ma do domu pod górkę. I wtedy kilkadziesiąt ton masy czepiać się musi drogi wszystkim, co ma. I dlatego oś przednia kierowana ma zwykle co innego niż osie, na których spoczywa obciążenie. Opony napędzanych kół mają zwykle bieżniki cięte w poprzek i na zakręcie. Z tym oczywiście można walczyć, tworzyć systemy łatwo toczące się w przód i trudno na boki, ale nie trudno sobie wyobrazić, jak zachowują się te potrójne systemy, gdy trzeba dokonać ciasnego zakrętu. Tylko czarne ślady na jezdni znaczą mękę opon. A przecież w praktyce układ jest wiele bardziej skomplikowany, a łańcuch, jak wiadomo, jest tylko tak mocny, jak najsłabsza z jego części. W praktyce geometria pojazdu, rozłożenie obciążeń może okazać się zmienne, żywe, nieuchwytne obliczeniami. Wystarczy drobna zmiana szybkości, by decydujący o ruchu punkt ciężkości rozpoczął wędrówkę. Chaotyczną, niepodlegającą kontroli. Zmieniają się naciski na poszczególne koła, tańczą opory. W praktyce drastycznie zmienia się sytuacja zależnie od faktu, czy wóz jest załadowany, czy nie, bo takie są prawa fizyki. I wtedy wszystko zależy już od człowieka, od tego, czy umiejętnie użyje hamulca, czy potrafi optymalnie dobrać szybkość do wykonywanego manewru, czy wyczuje kierownicę. Urządzenie powinno mu tylko dać szansę. Powinno tę szansę zwielokrotnić. Hamowanie idealne. Tak działa ABS, system automatycznych przeciwpoślizgowych hamulców. Znak jutra. A przecież to wszystko stanowi tylko jeden rozdział gry w ciężarowy samochód. Gry starciem, w nadziei, że w morzu sprzecznych celów gdzieś ten złoty środek być musi. Z miasta A do miasta B, bez względu na odległość, pogodę, stan dróg. Szybko, tanio i bezpiecznie. Prosty, piękny, jasny cel.
A właśnie, taki drobiazg jak kłopoty z tarciem, prawda? Przy czym niekoniecznie systemem ABS trzeba to rozwiązywać. Zobacz, co się dzieje. Dwie pary osi z tyłu. A no właśnie. Hydraulika. Tylko pytanie, po co? Po co to wszystko? No więc po pierwsze tak. W momencie, kiedy masz słabe obciążenie, w ogóle można wykorzystywać tylko jedną oś i wtedy nie ma potrzeby zużycia, szczególnie na zakrętach, tego bardzo nieprzyjemnego układu jezdnego. Po drugie, powiedzmy, jeśli jest śliska jezdnia, można także unieść i dociążyć, prawda?
Ci powiem, jak na okres, kiedy są trudności z oponami, to rzeczywiście jest to dobry system.
Ten dobry system pracuje już w wielu krajach Europy. U nas jest to prototypowy Jelcz, który zjawił się na podwórku telewizji. Tym niemniej to jest właśnie metoda gry. Przy czym nie ze względu na człowieka, ze względu na towar, jaki należy przewieźć. Dobrze, myślę, że możemy jechać właśnie w tej postaci, w jakiej jest. I drobiazg. Pozostaje dalej. Bardzo ciekawy układ konstrukcyjny, dość szeroko już spotykany w krajach o wysoko rozwiniętym przemyśle motoryzacyjnym. No ten toczy się, nawet jest pięknie pomalowany. Zauważyłeś, że nawet ma takie osłony śrub, prawda? To ze względu na bezpieczeństwo, to przy przednich kołach.
Tak. Ale ważniejsze jest to, co jest w środku, a nie to, co jest na wierzchu.
Nie, ważniejsze jest to, co on ciągnie. No zobacz, on ciągnie kilkanaście metrów przestrzeni ładunkowej. I to jest ta cała... Ciągnik jest, jakby go nie zrobić, będzie dobry, pod warunkiem, że przejedzie dostatecznie dużo kilometrów bez remontów.
Nie, no więc właśnie, jak go zrobić byle jak, albo go nie zrobić, to nie przejedzie.
No.
Tu jest w ogóle cała tajemnica tego, że ten towar dociera szybko, tanio i bezpiecznie na miejsce. Otóż po to, żeby coś takiego wozić, trzeba mieć oczywiście odpowiednią siłę. W tym ciągniku ta siła jest 246 koni mechanicznych silnik. Koni. A teraz mogę pana prosić o pomoc w podniesieniu tej kabiny, bo tutaj do silnika człowiek dostaje się nie tak jak w normalnym samochodzie, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, że podnosi się po prostu do góry maskę. Tutaj podnosi się całą kabinę kierowcy, olbrzymią całą konstrukcję przy pomocy specjalnego hydraulicznego systemu.
Mój drogi, ale czy ty znasz odpowiedź na pytanie, dlaczego trzeba tak? Dlaczego? Przecież kiedyś budowano ciężarówki z tym wielkim silnikiem z przodu, można było podnieść blachy i było dobrze, dostęp był. Dlatego, że zmuszono, no z konieczności zmuszono do skrócenia kabin, ładowania silnika gdzieś tam pod spód i teraz trzeba wymyślać
Jak ona będzie w górze, ta kabina, to ja ci powiem, co wymyślono naprawdę, bo nie to, że jest długa skrzynia i podnoszona para kół jest istotne. Proszę, bardzo proszę, jedźmy do góry z kabiną.
Tak, to chwili czasu wymaga, żeby kabina uniosła się. No jest to jednak potężna konstrukcja, która też ma swoje wymagania bezpieczeństwa. Ona musi wytrzymać w razie jakiejś kolizji kilkanaście ton nacisku, nie odkształcać się, zapewniać kierowcy właściwe warunki pracy, bo to przecież jest warsztat pracy, to nie jest tylko kabina. Ale tak, ale jedźmy do środka.
To jest dość długa, to tam w środku jest łóżeczko, no to taka habelka powiedzmy.
Tam w środku 246-konny silnik. Silnik, który jest właściwie tym, co jest najnowocześniejsze i najmodniejsze dzisiaj w konstrukcjach w ogóle pojazdów mechanicznych. Turbosprężarka, która umożliwia powiększenie mocy mniej więcej o prawie 10% tego silnika w porównaniu z takim, który jej nie ma, ze względu na towar.
A ty myślisz, że ze względu na człowieka ta moc się powiększa?
Ale czym się to powiększa? Nie kształtem skrzyni, tylko siłą pociągową. Co więcej, oprócz tej mocy, którą turbosprężarka dodaje, ona po prostu sprawia, że to jest wszystko tańsze, bo dzięki temu 10% paliwa można zaoszczędzić, a nawet 20%, kiedy jedzie się z tak zwanym maksymalnym, optymalnym momentem. I to jest właśnie cała konstrukcja tego potężnego, silnika dieslowskiego, który właśnie umożliwia to, że towar w ogóle jedzie.
Zobacz, ciekawostka, prawda? Przecież wszystkie elementy sterowania silnikiem idą razem z kabiną, tak jak fotele. No i tu są na przykład gniazda łączące drążek skrzyni biegów. No to w tym modelu, ale często rozwiązuje się.
No, tu jest takich ciekawostek więcej. Wytłumienie, wyciszenie tej kabiny dzięki specjalnym materiałom, którym jest wyłożona, sprawia, że tam wewnątrz jest hałas rzędu 75-80 decybeli, tyle co w osobowym samochodzie.
No przy czym nie zmienia to postaci rzeczy, że nawet na pierwszy rzut oka, kiedy ogląda się całość, głównie wzrok zatrzymuje się tutaj, właśnie na tym obciążeniu kilku ton na oś.
Głuchy mruk silnika i sapanie zwiększonych obrotów. Etiuda na 4, 6, a bywa i na 12 kół. Partytura zapisana we wgłębieniach terenu, wystających głazach, pełnych błota dziurach i sypkim żwirze. Jeszcze mocniejsze akordy wybijają hydrauliczne wstrząsarki. Kabiny trzeszczą, klekocą, wibrują w takt, jaki zapisano na magnetycznej taśmie podczas rzeczywistych jazd w terenie. Sterujący cyklem badań komputer jest nieubłagany. Męczy on stal aż do zniszczenia, do chwili, w której pojawią się rysy. Tysiące, a nawet setki tysięcy godzin. Są partie wokalne dla solistów, poszczególne węzły konstrukcyjne, zawieszenia, mosty. Każdy z nich jednakowo ważne. W tej ostatecznej próbie muszą potwierdzić swoją wytrzymałość. Gdy zawiedzie któryś z elementów, wraca na początek swojej drogi powstania. Ulepszony przejść musi test ponownie.
Rola instrumentów szarpanych przypadła w tej orkiestrze gumowym przewodom hydraulicznym. Wytrzymać muszą tyle, co stal. Gruszkowate elementy pneumatycznej amortyzacji dodają syk sprężonego powietrza. Tu guma musi być i elastyczna, i twarda zarazem. Najmniejszy fałszywy ton eliminuje z gry. Gdy w perspektywie pół miliona kilometrów dróg i bezdroży, rytmiczna praca na stanowisku badawczym okazuje się przyjemnością. Symuluje się wszystko, nawet drogę i wiatr wiejący w chłodnicę. Po to, by silnik nie odmówił posłuszeństwa, po to, by stwierdzić idealną współpracę zespołów pędnych. Odbywa się próba generalna. Przed tym, co przygotuje życie. Tu nie ma już rytmu. Z każdym obrotem kół pojawia się nowe i nieznane, ale po poprzednich próbach nic nie jest już w stanie zmusić kolosa do kapitulacji. W tych próbach dowodzi, że zarówno konstrukcja, jak i wykonanie były bez zarzutu. I wymyślne tortury fabrycznych torów, na których każdy egzemplarz nowej ciężarówki dowieść musi dojrzałości swej konstrukcji. A potem bezdroża i okrutne błoto. Wszystko po to, by stwierdzić, że maszyny są niezawodne, że silnik i podwozie wytrzyma, że naprawy nie będą potrzebne. Bo aż tyle trzeba wiedzieć, by podjąć produkcję w tysiącach sztuk, by zmniejszyć kłopoty z serwisem, wydatki na paliwo i zainteresować tych, którzy mówią, liczy się tylko towar.
Tak, tym razem nie będę go pytał o prawo jazdy. Czego to ludzie nie wymyślą? Naczepa z trzema, ale przecież wymiar jak w samochodzie osobowym. Jest to bardzo dziwna naczepa systemu jumbo, jak ją nazywają fachowcy. Przy czym proszę spojrzeć, co za przestrzeń ładunkowa. No na tym polega cała ta gra. Ten wóz według prawideł nie może mieć więcej niż 15 metrów, nie będzie dopuszczony do ruchu. Można by to odrobinę skrócić, dać inną przyczepę, ale w sumie cały pociąg nie powinien być dłuższy niż 18 metrów i wyższy niż 4 metry. I teraz cała sztuka wypełnienia tej przestrzeni tak, żeby tam mógł zmieścić się towar. I do tego możliwie niedużą, możliwie malutką budkę, którą, no prawda, ktoś jednak ten towar przewozi.
Tak, w tej maleńkiej budce musi człowiek pracować po kilka godzin albo kilkanaście dziennie i tutaj muszą być warunki nie takie jak w samochodzie, a takie jak w warsztacie pracy i to w dodatku bardzo luksusowym, bo od tego człowieka wymaga się niezwykłych umiejętności, niezwykłej koncentracji, więc musi mieć odpowiednie warunki.
Począwszy od tego, że specjalnie regulowane oparcie fotela i sam fotel, łącznie z tym, że odpowiednio 70 kg, powiedzmy 75 na przykład, że wagę kierowcy ustawia się tutaj po to, żeby prawidłowo tłumił fotel drgania, które występują w czasie jazdy.
Ile masz? Nie, dobrze, że masz włączone awaryjne, no jednak to prawo jazdy.
Poza tym rzecz,
<laughs> Słuchaj, wyłącz to, bo to mnie denerwuje.
jak to jest niezwykły pojazd, to świadczy taki fakt, że w tym samochodzie jest prawdziwa czarna skrzynka, jak w samolocie, taka karta zegarowa, która informuje, co o której godzinie doby działo się z samochodem, jaką jechał prędkością, czy jechał, czy był naprawiany, czy kierowca miał przerwę w pracy i tak dalej. No jest tu cały szereg niezwykłych urządzeń, jak choćby takie, którego kamera tutaj nie jest w stanie zobaczyć, ale które jest elektrycznym i czasowym podgrzewaczem kabiny i silnika. Nastawia się godzinę, o której kierowca ma wyjechać w drogę, automat włącza ogrzewanie, kabina jest ciepła, silnik zagrzany, żadnych problemów z rozruchem. Nie mówiąc o tym, że specjalne wspomaganie systemu kierowniczego, że 16 biegów ma ten silnik, że 350 koni mechanicznych, że kierownicę można regulować w tej płaszczyźnie albo i podnosić ją do góry i na dół, no wszystko dopasowane do człowieka, pomyślane o tym, żeby stworzyć mu możliwie dobre warunki do przewozu tego, co rzeczywiście się liczy bardzo, do towaru.
Dasz się przejechać?
Ale z drugiej strony,
Czas wielkich kabin odchodzi w przeszłość. Dzisiaj projektuje się inne, zajmujące mniej miejsca, choćby w ten przedziwny sposób. Na pierwszy rzut oka kabiny nie widać, liczy się tylko towar. To, że podróżuje razem z człowiekiem, jest jedynie techniczną koniecznością. Wiedzą o tym nawet dzieci. W baśniach magiczne zaklęcie przenosi przedmioty z jednego miejsca w drugie. Wiedzą też konstruktorzy ciężarówek i potrafią obliczyć konkretny zysk, jaki by powstał, gdyby kierowca mógł zostać w domu. Zdalnie sterowane kontenery na kołach zdolne do samodzielnej jazdy na dalekich odcinkach szos dzisiaj są jeszcze fantazją. Lecz jutro nie będzie nawet na kogo krzyknąć, gdy takie coś ochlapie nas wodą z niewyschniętej kałuży.